Proszę Państwa, Jarkko Lahti.
Jarkko Lahti, ladies and gentlemen.
Jarkko, chciałbym zacząć może na początku od tego, żebyś opowiedział nam, jaka była twoja reakcja, kiedy dostałeś scenariusz. Czy to była opowieść, która była ci jakoś znana? Jesteś Finem, oglądałeś wiele innych filmów. Czy może było to dla ciebie coś jednak bardziej zaskakującego?
It came as a total surprise.
To było zupełne zaskoczenie dla mnie. To znaczy oczywiście są elementy, które znam w Finlandii, wiadomo, śnieg, zima, ta taka cisza, która panuje i, i chłód, i te małe społeczności, to jest coś, co oczywiście jako Fin dobrze znam, ale cała ta estetyka filmu i to spojrzenie, ten wgląd w ludzi, to było coś zupełnie nowego i wyjątkowego.
Uh, of course, there are familiar elements like winter and snow and small communities in Finland and uh, the muteness and uh, coldness and things you know we grew up with. But the story itself, the aesthetics, the way of telling it, uh, and the kind of gaze into a people, that's something unique, in my opinion.
Nie widziałem tego wcześniej w fińskim kinie i zresztą jestem fanem takich baśniowych filmów, tak na przykład Cudowne życie Franka Capry, czy, czy filmy braci Coen, właśnie taki magiczny realizm to jest coś, co lubię i dlatego ten scenariusz też mnie ujął.
Uh, it's at least something that in Finnish cinema I hadn't read before. And, uh, and I, I'm a big fan of this kind of drama or cinema fairy, fairy tales.
Urodziłeś się w, na północy Finlandii, w miejscowości Kokkola. To jest nieduża miejscowość, około trzydziestu tysięcy mieszkańców. Temperatury tam potrafią spadać do minus czterdziestu dwóch stopni. Więc jestem ciekawy, czy dla ciebie, kto urodził się właśnie w takiej miejscowości, opowieść o takiej społeczności była w jakiś sposób znajoma.
Yeah, well, in our scale, in Finnish scale, thirty-five thousand people is average.
Nie, Kokkola, ta moja miejscowość, to jest, to jest, to jest duże.
<laughs> It's not a small, uh, the small communities.
Naprawdę trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców to w skali fińskiej to jest właściwie taka średnia populacja.
It's actually, the Kokkola is on the west coast.
Jeżeli mówimy o małych społecznościach, to naprawdę, bo Kokkola jest gdzieś no, w środku Finlandii, na zachodnim wybrzeżu.
It's in a mid-Finland on the west coast. Uh, but the where we were shooting were way higher up, way more north.
Tu udaliśmy się kręcić film naprawdę dużo wyżej na północ i tam są te małe społeczności, te naprawdę małe społeczności to są po pięć siedem tysięcy ludzi, a nie trzydzieści pięć, tak jak, tak jak właśnie w moim, w moim miasteczku.
Uh, and those communities are really small. And when I say small, I mean communities of five thousand people or, or seven thousand people.
Natomiast na pewno coś, co znałem już, to ta cisza.
Uh, and i-, in those communities, the people are silent.
Ludzie, szczególnie ludzie starsi w takich społecznościach niewiele mówią, uważają, że to jest uprzejme, uważają, że w ten sposób nie zawłaszczają sobie przestrzeni innych ludzi i że zachowują pewną dyskrecję.
They don't speak that much, uh, especially in elderly generations, because they are considering that to be polite, uh, considering that to not taking space of other people, but kind of being
I rzeczywiście znam to, moi starsi krewni tak się właśnie też zachowują, więc tutaj są te podobieństwa i pewne obrazy miałem w głowie, kiedy to czytałem w scenariuszu.
discreet. And, uh, and yeah.
Czy może jakieś pytanie się Państwu urodziło już w tym momencie? Proszę.
So,
at the beginning, and yes, for being here and very impressive.
Co do pytania, po pierwsze szacun wielki za ten, za ten film, naprawdę dziękujemy.
Um, the question, okay, so maybe at the first um, in Poland, um, Finnish culture is a bit exotic, especially if you talk about this muteness, about silence, that people don't speak with each other much, even in a bar and drinking together, you can stay in silence for a long time, right?
Natomiast tutaj taka uwaga, dla nas tutaj w Polsce ta kultura fińska może wydawać się dosyć egzotyczna, to co zazwyczaj widzimy też, też w filmach, że ci ludzie milczą. Rzeczywiście ci ludzie niemo piją, nawet w barze nie rozmawiają ze, so- ze sobą i potrafią tak długo, długo milczeć.
And here in this movie, it's not the same.
Natomiast tu w tym filmie mamy pewną, pewne przeciwieństwo tego, co, co znamy z tej fińskiej kultury milczenia, bo tutaj ludzie mówią otwarcie o swoich nawet emocjach, o swoich uczuciach, co więcej mówią w sposób poetycki, więc takie pytanie, czy rzeczywiście oni mówią, co myślą, czy, czy mamy uznawać, że to jest, to jest rzeczywiście szczere i tak jest, jak to wygląda?
Uh, they uh, talk with about poems, they talk openly about their emotions, which is contradiction to this muteness and silence. So isn't the case that, um, that what they are really saying is what they are thinking, but in reality we should think then it is not spoken really?
Uh, yeah, you're that way.
Odpowiedzią na to pytanie jest następujące.
You're right that uh, the aesthetics that Mikko has chosen as a while writing is this that uh, all the characters speak like straight out what they think, even in really poetic manner, which is not, you know, something like straight out of reality.
To bardziej wynika z pewnej estetyki, którą sobie przyjęliśmy, pisząc ten film. Te postaci rzeczywiście, rzeczywiście mówią otwarcie od siebie, ale w sposób poetycki i to po prostu polega na tym, że przyjęliśmy pewne założenie, że kiedy tutaj ludzie mówią, to mówią szczerze, tylko pociągnęliśmy to dużo, dużo dalej i to jest naprawdę, naprawdę tutaj pogłębione.
But the gesture is in that sense that, uh, that when we do speak, <laughs> we are sincere.
No więc nie, to nie jest film dokumentalny. To jest krótka odpowiedź na to pytanie.
Ty jesteś znany w, w ramach kinematografii fińskiej jako twórca roli boksera. Zastanawiam się jakby, co w tej roli było dla ciebie największym wyzwaniem, bo no ja się zgodzę, że tutaj bohaterowie wyrażają emocje, ale jednak wydaje mi się, że cechą twojego charakteru, twojej postaci jest jednak to, że ona niespecjalnie wyraża emocje.
Yeah, these roles are really different planets.
Te dwie role to są zupełnie odmienne planety. Jeżeli mówimy tutaj o postaci Pepe, to z, z reżyserem, z Mikko, mm, mówiliśmy, że ten bohater nie powinien być bierny.
Uh, in this Pepe, I think that, uh, we were talking a lot of with Mikko that the protagonist shouldn't be passive.
Owszem, ma mieć charakter introwertyka, ma być nieśmiały, ma być skromny.
And, uh, and I, uh, I agreed, and I told him that in my opinion, in my experience while reading the script, he's definitely not passive, uh, but, but he's a really, really introvert, shy, modest man, and, uh, even in Finnish scale, and, and kind.
Nawet tutaj, jeżeli mówimy o skali fińskiej, to nawet na te standardy miałby być jeszcze bardziej. No i ma być też osobą życzliwą. Natomiast chcieliśmy pokazać, że ma cały wewnętrzny świat i całe wyzwanie polegało na zbudowaniu tej postaci tak, żeby miał jakieś punkty zaczepienia emocjonalne, takie punkty zaczepienia, które pozwalałyby mu przejąć tę inicjatywę, kiedy już obierze jakiś kierunek w życiu.
And so, so the build, the kind of the inner world to him, uh, kind of the really kind of anchors, emotional anchors that make him active, uh, when he when he does kind of, you know, uh, take some direction in his life.
No kolejna ważna sprawa, sam jestem ojcem i dlatego też wydała mi się tutaj centralna ta relacja z synem, którą, którą bohater buduje. To było dla mnie takie odkrycie. No i też właśnie to okazywanie emocji. Ta scena, jedna z początkowych scen przy kolacji, kiedy, kiedy bohater nagle, nagle zaczyna płakać.
Uh, that was probably the, the challenge in this role.
To jest w moim przekonaniu taka kluczowa scena, bo w ten sposób po raz pierwszy dowiadujemy się, że ten bohater nie jest tylko świadkiem biernym tego, co się dzieje w, w jego życiu, tych wszystkich wydarzeń, ale że, że coś przeżywa i to głęboko, że ma to głębokie życie wewnętrzne, tylko jest bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o jego okazywanie.
Uh, there are, there was this really important kind of discovery of the, of course, I'm a father too in my own life, so, so the relationship with the son, with the child, is really, really kind of central, in my Opinion, in the create, creating the character.
I dzięki tej scenie Mamy wgląd w to wewnętrzne życie. No i to chyba było największym wyzwaniem, żeby tak tę postać zbudować.
But also in the beginning of the movie, there's this dinner.
Wydaje mi się, że też warto poruszyć taki temat, bo ja, ja widzę to w każdym razie w tym filmie, takie mm, stylistyczne nawiązania do twórczości Aki Kaurismäkiego. Myślę, że państwo pewnie też znają. To jest znana postać w Polsce. I zastanawiam się, na ile właśnie Kaurismäki, a właściwie bracia Kaurismäki są znaczący dla kinematografii fińskiej, bo o ile wiem, oni rzeczywiście w pewnym sensie stworzyli nowoczesną kinematografię i zastanawiam się, na ile oni są postrzegani jako Aki Kaurismäki, no powiedzmy Aki Kaurismäki jako mistrz, czy raczej ciężar dla młodych twórców fińskich.
No, he's not a burden. He's a treasure.
Już na pewno Aki Kaurismäki nie jest ciężarem, on jest skarbem naszym i, i pionierem.
Uh, he's a pioneer, uh, but not the only one.
Oczywiście są też in, inni twórcy, na przykład Pirjo Honkasalo na przykład może być tu wymieniony jako taki też wybitny i osobny twórca kina fińskiego, ale jeżeli pochodzi się z Finlandii, jeżeli kręci się filmy, no to trudno uniknąć porównań do Kaurismäkiego, szczególnie jeżeli obierze się taką właśnie lakoniczną estetykę, z której Kaurismäki jest znany i która jest dla niego, dla niego szczególna i czyni go takim wyjątkowym.
We have Pirjo Honkasalo, for example, is also really remarkable. But yeah, one of the really central figures. Uh, it's obvious that if you, if you, if you come from Finland, you do cinema, you make cinema, and you choose to have a laconic aesthetics, you can't kind of avoid to be comparison, kind of uh, to be uh, on the same line, let's say, Aki Kaurismäki, uh, since his work is so kind of unique and so distinct and, and, and so on.
On jest oczywiście mistrzem tej lakoniczności i jest dobrym punktem odniesienia. Natomiast o ile są pewne podobieństwa, o tyle występują też różnice i tak na przykład w przypadku Kaurismäkiego on jest nieco bardziej polityczny, ten film jest bardziej poetycki niż, na pewno nie ma tego elementu politycznego.
But uh, in my opinion, there are similarities, but differences.
Kaurismäki opowiada bardziej właśnie takie społeczne historie.
Aki's work is, uh, although he has this laconic aesthetics and he's master in that, he's a good reference in that sense.
Ten film jest z kolei bardziej magiczny, czy, czy taki mitologiczny, czy, czy mityczny.
Uh, but he's, uh, he's social, and he's uh, telling these kind of social stories, even sometimes a bit political, uh, which this is not.
I wydaje mi się, że tutaj jest pewna mieszanka właśnie tego, tego stylu, który znamy z Kaurismäkiego i, i tego wyjątkowego stylu, który ma Mikko, reżyser, i to jest jego pierwsza fabuła. Otwarcie rozmawialiśmy z reżyserem o, o tych punktach odniesienia, no i to była twórczość Kaurismäkiego, ale to była też twórczość braci Coen ze szczególnym naciskiem na Fargo.
This is a poetic uh, and a magical, a bit more magical, uh, kind of mythical story more.
Także Lynch może tutaj jest punktem odniesienia, chociaż nie bezpośrednim, ale jakieś elementy na pewno są.
Uh, so in my opinion, Mikko Myllylahti has his really own signature.
Więc to jest pierwsza fabuła Mikko i wydaje mi się, że tutaj bardziej niż moja postać, najważniejszym bohaterem tego filmu jest ten świat wyjątkowy, który Mikko wykreował i na pewno, na pewno jest to już jego charakterystyczny rys.
Uh, but it's true, we talked openly about Aki's work, also about Coen Brothers, uh, makers like this, Fargo. Far, Fargo.
Jakieś pytanie?
Questions? So is this the Finnish level of shyness or...
Yeah, we're getting there.
<laughs> Powoli zmierzamy do fińskiego tutaj już standardu, jeżeli chodzi o nieśmiałość.
To jeszcze zapytam o scenę z rybą, która mówi. Jestem bardzo ciekawy, jak ta scena po prostu powstała.
Ah, Yeah, there was a uh, some assistant under the floor in the studio having this kind of a hand puppet, kind of, and uh, <laughs> that was actually the first day of the shootings that we did that scene, and uh, it was a proper kind of kind of welcoming into the process, into the set.
Tak, to był pierwszy dzień zdjęciowy i po prostu pod poziomem podłogi ukrywała się osoba, która animowała jak pacynkę właśnie tę, tę, tę rybę i to chyba był taki niezły wstęp do tego, co, co później się działo. Tam od tej pory już wszystko było z górki, już wszystko było normalne właściwie. To moje, przepraszam za prywatę, ale ta gadająca ryba była jak gadający lis Antychrysta von Triera. Dokładnie ten motyw.
I had the same impression.
So was that a conscious reference? Or...
Yeah, doesn't sound bad.
Nie mówiliśmy o tym, ale brzmi nieźle.
We didn't talk about it. <laughs>
Proszę Państwa, szansa na zadanie, pytania. Nikt się nie zgłosi.
Okay, now it's your chance.
To jeśli w takim razie nie ma pytań, to ja Państwu bardzo dziękuję i dziękuję Jarkko i oczywiście dziękuję naszemu wspaniałemu tłumaczowi.
Thank you.
Okay, thank you.